Cześć! Dzisiaj będziemy malować o figurkach. Dlatego że Wam obiecałam. I, I właśnie teraz będziemy o nich malować. Tutaj też są tęczowe figurki, ale teraz będziemy malować o różnych figurkach. Chyba zaczniemy z, z kółeczka. Kółeczko będzie niebieskie. I jeszcze będzie trój... Jeszcze zrobimy chyba domek z tych figur. No przecież to o figurach, a z figur można zrobić różne kształty, na przykład jak domek. I właśnie robię ten domek. Domek będzie fioletowy. A to są moje tamte rysunki. Zobaczcie. Są, są fajne, dlatego że są bardzo kolorowe. Mam nadzieję, że Wam się spodoba mój kanał. A teraz robię właśnie chmurki. Te niebieskie to są chmurki. To są kółka. A niebo będzie... Nie będzie przecież to niebo. Ale możemy zrobić drzewo. Dlatego, że to jest prostokąt. Zrobiłam prostokąt. A tam musimy zrobić kółka. Żeby to zrobić, to musimy zrobić kółko. Będą... A tutaj nie będzie kształtu, ale tu będzie takie kółko. I, i dom będzie... I cały dom będzie taki w roślinach. Namalujemy też trójkąciki. To będą balkony. A to będzie taki bardzo duży balkon. Zobaczcie, ale figurka mi wyszła. On będzie miał dach. To będzie półkole. I dach z okienkiem. To znaczy balkon z okienkiem. To będzie kwadrat. Zróbmy zielone coś. Na przykład tutaj będą takie roślinki rosły.
A tutaj będzie taki mini światełko fioletowe. Ale te roślinki ich nie będzie widać. Może trochę. Taki balkonik będzie. A teraz musimy coś z tym zrobić. I właśnie wiem co. Przykleimy to do tych rysunków. Zobaczcie. Będzie może to tak, że możemy to tak pokleić. Będzie fajne. Ale to już będzie w innym odcinku. W ogóle innym. Bo ten odcinek nie będzie o figurach, będzie o książkach. I wtedy będziemy z wszystkich naszych rysunków robić książki. A chmurki będą złączone. A tu już będzie błyskawica. Taka mini błyskawiczka, ale ona będzie daleko. Półkola to jest słoń, słońce, więc słońce może być. A to też są figury. Fajnie mi się uda. Zaraz będziemy o książkach. Kiedy skończymy to, to będziemy musieli wziąć klej. Zaraz musi, będziecie musieli trochę poczekać. Tu będzie taki kryształek. Poczekajcie tu chwilę, zaraz przyjdę, tylko idę po klej. Przyszłam. Mam klej. A zaraz będziemy kleić książkę. Ale najpierw muszę zrobić moje rysunki. Jeszcze będziemy doklejać. Jak tak chcecie to zobaczyć, to zaraz zobaczycie. A tutaj będzie takie chude drzewko. Będzie miał taki, taki trochę szary. Taki o. A teraz zaczniemy kleić.
Zobaczę, jak to będzie wyglądać. Okej, może być. Teraz otwieramy klej. Trudno się trochę odkleja. Więc muszę... Zobaczcie, to jest mój klej. Musimy najpierw tu pokleić. Może trochę nie będzie widać na przykład nieba, ale to nic, bo przecież robimy książkę. Tak jak mi wyjdzie książka, tak się uda. Dlatego, że przecież to ja robię książkę. Zobaczcie, tu jest taka książeczka. To jest książka mojego taty. No i właśnie taką robię, tylko że tu są rysunki. Będę do tej książki doklejać różne rzeczy. Zobaczcie, jaka fajna książka. Zrobiłam ją specjalnie dla was. Zobaczmy, jakie ma, ma strony. Chyba fajne. Pokażę wam ją bliżej. No i taką mam książeczkę. Może jeszcze coś tutaj dokleić, ale jeszcze nie wiem. Może weźmiemy jeszcze jakąś kartkę. Może niebieską. Niebieska przecież jest super. Weźmy niebieską. Jeszcze nie braliśmy. Wezmę też różowe kartki i zaraz przyjdę. Muszę zakręcić klej. Idę po różowe kartki tylko. I przyszłam. Zobaczcie, ile mam różowych kartek. To będzie długich. No to zobaczcie.
My musimy najpierw odkleić zielony od niebieskiego. Wtedy będzie wygodniej. Zobaczcie, ile mamy niebieskiego. Mamy tak. Chyba, chyba zielonego jest najmniej. Ale najpierw musimy wykorzystać... Ja już wiem chyba. Kleimy tak. I zobaczcie. Kleimy tak. Na tych dwóch kartkach musimy coś namalować. A ja wiem, co tutaj namalujemy. Tutaj będą mazgrołki. Wtedy będzie zabawnie. A tutaj będą takie kuleczki. Zobaczcie, jaki mam fajny długopis. Chyba nie pokazywałam wam go. Ale teraz muszę to malować. Zobaczcie, ale fajne mazgrołki. Super chyba są. Będą zielone te mazgrołki. I jeszcze zobaczcie, jak ten długopis działa. Tutaj się na przykład naciska. A czekajcie, ten kolor coś nie działa. Muszę spróbować jakiś kolor. Zobaczcie. I tutaj się naciska i on wraca. Fajne, co nie? To będzie do mojej książeczki. Właśnie maluję to. Mam nadzieję, że wam się to wszystko podoba, dlatego robię tak. Nie wiem, czy wiecie, jak się nazywam. Ale już wam mówiłam. Mam nadzieję, że, że nie zapomnicie. A tutaj będą takie mazgrołki. Umiem bardzo ładnie malować. Po prostu tutaj muszą być mazgrołki, bo wtedy będzie bardzo tęczowo, a właśnie musi być.
Także mazgrołki muszą być. Dzisiaj też robię chyba książkę. Dzisiaj jest temat o książce i o, i, i o różnych figurach. Na przykład zobaczcie. To jest, to jest, to jest takie coś, a to są laseczki, które go trzymają. I to jest taki kryształ jakby. Tak potrafię malować kryształy. I tak wyszło. Zobaczcie. Teraz dokleimy go do naszej książki. Będzie fajnie. Zobaczcie, książeczka już ma stronę. I tę niebieską. Trochę może zakleiło to, ale to nic. Przecież to jest książeczka i wy wiecie, że tam, jakie tam są rysunki. Jak zobaczycie mój kanał, to tam będzie bardzo super. A teraz muszę namalować coś na różowej kartce. No bo jeszcze nigdy nie próbowałam różowej kartki. Może. Tutaj będzie tęcza. Taka tęcza, jaką potrafię. To jest taka tęcza. Bardzo wielka. Ale ona jest inna. Dlatego w tej tęczy są takie kwadraciki, w których można coś zapisywać. Są bardzo fajne. Teraz coś zapisz, zapiszmy. Zapiszemy takie kropeczki. To będzie taka gra w te kropeczki. Powiem, jak się w nią gra. Zobaczcie. Jak zielona kropeczka będzie tutaj, to wtedy i tutaj, to wtedy tutaj będzie taka linia. A jak ktoś nie zdąży, to wtedy nie zmoże. I trzeba to malować. Właśnie maluję tą grę. A ktoś gra za żółte na przykład. A jak żółtych jest więcej, to on wygrywa. Jeszcze będą fioletowe.
A te są, by się ruszać. Przecież muszą jak, jakoś się ruszać. Bo jak się nie będą ruszać, to nie mogą przecież. A wiecie, ile ja mam lat? Sześć i pół. Zapomniałam wam tego powiedzieć. Ale mam tyle lat. Teraz przykleimy to tutaj i będzie taki. Pierwsza będzie gra. Wiecie co? Chyba już musimy... Chyba już skończyłam. No to, no to pa, do jutra.